Dzień dobry, zapraszam na krótką relację z przejazdu trasą numer 8 w okolicach budowanego węzła drogowego, w miejscu, gdzie będzie krzyżowała się droga numer S19, zwana też Via Carpatią, z drogą S8, która kiedyś była zwana Via Baltiką, ale to się już pozmieniało. Nagranie o tyle istotne, że od ostatniego mojego przejazdu, chyba tydzień temu, dużo tutaj się zmieniło. Pojawiły się na jezdni słupki, które nie pozwalają na poruszenie się dwoma pasami, nie pozwalają też na wyprzedzanie. Ale w okolicach samego centrum węzła, czyli tego głównego skrzyżowania, zmieniło się też malowanie na jezdni. W tej chwili już właściwie jedziemy cały czas prosto, tyle tylko, że z ograniczeniem do prawego pasa. Tutaj po lewej stronie mamy miejsce, gdzie jeszcze, no nie tak dawno, wieczorem można było zobaczyć ozdoby świąteczne, to znaczy maszyny budowlane ozdobione na święta. Tutaj jeszcze po lewej stronie trwa budowa, tak myślę, że jakiejś drogi dojazdowej, która łączy tą właśnie drogę do Choroszczy z węzłem. Tutaj nawet mamy już ukształtowany nasyp, ale cały czas droga jest ograniczona do jednego pasa w każdym kierunku. Tutaj jeszcze jakieś roboty przy barierkach. Już zbliżamy się do węzła Choroszcz i właśnie tutaj koniec ograniczenia, no i możemy się rozpędzić i jechać drogą ekspresową w kierunku Warszawy. To tyle w tej krótkiej relacji. Do usłyszenia w następnych nagraniach.